Siemaneczko ludziska, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator 2017. Witam Was na nowej mapie, niestety na nowej mapie, ale seria nadal ta sama, czyli od małego do dużego. Tak, dzisiaj bez Marka, bo to nagrywam wcześniej rano, jego chyba nie ma najprawdopodobniej jeszcze, nigdzie na TS-ie, ani nic. Mapa się nazywa już Wam mówię, czekajcie, Gaworzyce map. Mapka bardzo fajna, jest kilka gospodarek, tylko jedna, gdzie można hodować krowy i ja będę hodował krowy. Pól jest naprawdę sporo, więc mapa jak najbardziej na plus. Tutaj jest wszystko się znajduje w jednym miejscu, to jest też w sumie jest ten minus jeden. Gospodarstwo wziąłem takie sobie, no nie? Duże nie jest, bo dużo nie będzie żniw i w ogóle. I tak, nie będziemy się zajmowali od nowa sianokosami, ponieważ bez sensu by było tam już o... Tutaj widzicie belki zebrane, tylko muszę winąć, jeszcze musi mi folia przyjść. Czekam na folię. Tutaj w tym garażu nic się nie znajduje. Przejdę pokrótce do prezentacji naszych. Tutaj się znajduje pług Kuna czteroskibowy Bizon bez daszkiem, fajny, inny niż wcześniej. Rozsiewacz oryginalny Poznaniak, Ursus C385 z skrzynią napędu z prasą marki Warfama, Polmat Warfama, Warfama Polmat Z594, dwie Warfamki T670, ładowność 10 ton, więc jak git całkiem spoko. <clears throat> 60 oczywiście i jeszcze New Hollandzik, jakby inaczej. O, tutaj New Hollandzik jest, ale my sobie bez zbędnego gadania może przejdziemy do żniw. Już zaczniemy żniwa, trzeci odcineczek, ale nadal seria od małego do dużego, ponieważ tak będzie to się nazywało wszystko. <clears throat> Ja tylko sobie jeszcze troszeczkę ściszę tutaj, żeby mnie było nawet dość spoko słychać. Sorki za... Ojejku. O kurde, hop. To jest? Dobra, już jest git. Sorka za mój głos, ale to jest powód tego, że <clears throat> no, że tam mniejsza o to, dlaczego tak. Tutaj sobie wyjedziemy już na pierwsze pole, które się znajduje tutaj koło farmy. Więc całkiem spoczko będzie. Tak, wyjdziemy sobie, bo to trzeba rozkładać. Tak, chyba. Nie. Trzeba rozkładać. Złóż, załóż, zdejmij osłonę, rozłóż sieczkarnię. Rozłożymy sieczkarnię, nie tak, M. Lampę w sumie możemy ciągnąć, tak? Będzie to dobrze, czy nie? O, albo nie. Osłonę założymy. Będzie tutaj git. No w sumie, wiecie co, kierunkowskazy, dlaczego by nie? Znaczy lampę niby. Będzie git, całkiem spoko. Rozłóż R. R. Okej. I chyba już będzie git. Wszystko chyba jest na całym tak jak ma być. <clears throat> Tuż kombajn, nie. O, dobra. Wyłącz. Wyłącz pokos słomy to nie. Ojejku, ale daje. Hop. Zobaczymy, jak Bizon się będzie spisował. Mam nadzieję, że dobrze. Oczywiście te pola nie są pryskane, więc tam sorka za to, że nie są pryskane. No ale mi się nie chciało znowu pryskać. Tamta mapa, zaraz opowiem wszystko, tylko sobie tutaj nawrócę. Dlaczego wyszło tak, jak wyszło. Ale motowidła napierdzielają. Na tamtej mapie nie gramy, ponieważ powód jest taki, ponieważ tamta mapa nie jest dopracowana. A w sumie do końca też ta, co jest wirus, to są najgorsze tylko drogi. I tyle, bo reszta to jest ogólnie spoko. Tu naprawdę fajna sieczkarnia, tak fajnie tutaj sieje. Nie sieje, tylko wywala tą słomę. Więc jest git. Ogólnie chodzi, dlaczego zrezygnowaliśmy z tamtej mapy, ponieważ <clears throat> jak kombajnowaliśmy, nie patrzcie na sam konta, bo znowu się znajdzie jakiś taki, ale każdy będzie miał po 50 tysięcy, tak? Tylko to na szybko robiłem, bo dzisiaj ogarniałem jeszcze wczoraj. I ten, jak podczas mucenia, jak budziłem na live, no nie, to były takie przerywniki, na przykład tutaj normalnie sypało, a zaraz nie sypało. I tak cały czas. Nie mam bladego pojęcia, dlaczego tak to się działo. Ale no co zrobisz, jak nic nie zrobisz, takie życie. No nie. Niestety mapa była niedopracowana, ale szkoda, bo ona ogólnie była spoko. No tutaj ta mapa jest też jest git, że tak powiem. Tylko co najgorsze, to drogi też nie są dobrze dopracowane, ale wszystko reszta jest git i tylko co mnie boli to, że jest oryginalne to gospodarstwo jakby z krowami, czyli obora jest oryginalna, ale to nic, sobie damy radę. Belki oczywiście tak sobie już zrobiłem poza odcinkiem. Belki i to wszystko sobie zrobiłem poza odcinkiem, sprasowałem suche. Nie wiem, ile tam wyszło, dużo nie wyszło. O kurde. No trzeba ominąć supa. No nie, przecież nie będziemy wszyscy wjeżdżać. Dobra, niech się opuści. Będzie git majonez. Tutaj trzeba będzie teraz zawinąć. O, coś takiego. Ojejku, hop. Hop. Chciałem zawinąć tak na raz, ale no nie pykło. Ale teraz już będzie git. O, koło kukurydzy naszej, tak. No to szkoda, że też pola nie są kupywane, bo gdyby były kupywane, by było dużo lepiej. <clears throat> Ale że nie są, no to co poradzisz. Ale fajne jest ukształtowanie terenu. To mi się najbardziej podoba, że jest ukształtowanie fajne terenu. Ja właśnie takie mapy lubię, które są fajnie, mają ukształtowany teren. Itp. Itd. Wszystko sprawdzam, czy się nagrywa. Tak jest, wszystko się nagrywa.
Mnie to cieszy bardzo. Ogólnie sobie troszeczkę nagrywam do przodu, bo w tym tygodniu, w przyszłym od poniedziałku do soboty, tak, do soboty mnie nie będzie w domu. Więc chcę sobie ponagrywać troszeczkę do przodu i dlatego ze względu tego Marka dzisiaj też nie ma. No myślę, że z dwa odcinki z tej serii nagram. I z Rafixem seria się dopiero ukaże. Kiedy się seria z Rafikiem ukaże? Rafix Games ukaże się dopiero jak wrócę do domu, bo jadę na wakacje, tak jest, jadę na wakacje. Czyli gdzieś około, nie wiem kiedy dokładnie, szczerze mówiąc, hech. <clears throat> Gdzieś na pewno około następnej soboty, bo wy ten odcineczek widzicie w niedzielę. Tak, w niedzielę widzicie ten odcineczek, więc koło następnej niedzieli dopiero się za tydzień się ukaże seria z Rafikiem, Rafix Games. No, ponieważ no powód jest taki, że mnie nie będę w domu, więc i nie chcę nagrywać, no nie? Sobie później jak wrócę sobie na szybkości ogarnę mody i w ogóle, bo mapę już mamy ogarniętą, więc jest git całkiem. Ale jeszcze zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Mam nadzieję, że wypali to, co chcieliśmy. Bizonem, no to co? U mnie już w realu wyjechali też, bizony wyjechały w pole. Codziennie słychać, jak przyjeżdżają koło mnie z 5 przynajmniej bizonów. Nie wiem, czy to same, czy nie, ale słychać, że to są bizony. No, spoko, nawet dzisiaj jeden też niedaleko mnie muci, bo... Znaczy, jeszcze nie muci, bo jeszcze jest trochę rosa, bo wczoraj popadało, ale już jechał na pole. No to on w sumie daleko i tak nie ma, bo on ma, żeby przejechać przez ulicę, jakieś od domu ma pół kilometra i on jest sam na gospodarstwie i żeby ten, i musi się wrócić pociągnik. Więc nie wiem, dlaczego pierwszy wyjechał kombajnem, ale mniejsza o to. Mógł sobie pierwszy ciągnikiem wyjechać, ale pierwszy stwierdził, że sobie wyjedzie kombajnem, więc spoko, jak tam chce. Ja tam nikomu nic nie będę mówił, jak ma sobie wyjeżdżać, he he he. Taki ze mnie śmieszek. Okej, dobra, tutaj sobie wyrównamy. O, czekajcie, tylko nie wiem, coś tam laguje znowu, nie wiem, czy to czasem nie jest Ursus właśnie, bo ten, co miałem 16.04, to lagował. Miałem spadki FPS-ów, teraz też laguje, więc nie wiem, o co chodzi. Ale no co poradzisz, jak nic nie poradzisz, takie życie, że tak powiem. Ale naprawdę tutaj spoko wszystko to wygląda. Mi się przynajmniej fajnie, ładnie podoba. No nie wiem, czy mi się uda na razie codziennie były odcinki nagrać do przodu, bo jeszcze muszę ogarnąć save'a z tego, <clears throat> z tej oryginalnej mapy, więc nie mam bladego pojęcia. I nie wiem, czy to było opryskane, czy nie było. Mi się wydaje, że nie było, ale i tak. Dwa kółka objechałem dookoła i ponad 2 tony. Więc no spoko.
To mnie to cieszy, że tak powiem. Dobra, header opuszczony. I gitarę, możemy sobie jechać po malusieńku. <clears throat> Gardło mnie boli. Odcinek już będzie dzisiaj taki do 20 minut. O, będę chciał na pewno to pole wymucić i jeszcze jedno. Na pewno jeszcze jeden będzie odcineczek ze żniw, resztę sobie później poogarniam. Już poza live'em, więc wiecie, takie dwa odcinki dzisiaj w tygodniu z tej serii. I trzy najprawdopodobniej z oryginalnej mapy. I jeden jeszcze się pojawi z ETS-em, możliwe. Ale nie jestem pewien. Bo to różnie może być wyglądać, ale naprawdę ten kombajn jest fajnie, mega dopracowany. Mi się naprawdę podoba ten kombajn. Nie wiem, czy wam też. Fajnie jest oskryptowany. To można wszystko ręcznie robić. To są właśnie plusy dla tego kombajnu. No kurde. No jak na razie mi chwilę troszeczkę będzie chodzić, schodziło z tymi żniwami, bo to 6 czy tam 7 na godzinę od czasu do czasu to jednak jest wolno. Ale no co zrobisz? Czasem w życiu tak trzeba. I wszystkie pola nie są, że moje jest 10 pól, coś takiego. No, więc wiecie sami, o co chodzi. No, chciałbym już dwa pola na pewno wykosić, wymucić w dzisiejszym odcinku. I te wszystkie się znajdują koło siebie, te pola. Więc jest spoko nawet. Tylko szkoda, że na tej mapie nie ma tych. Nie ma czego? Nie ma błota. Byłoby naprawdę, by była też fajna zabawa, gdyby było błoto. No, a tutaj troszeczkę po krzakach. Ale to tam mniejsza o to. Mam nadzieję, że mimo to, że zmieniłem mapę, to i tak ta seria będzie mega, mega oglądalna. Miałem taką nadzieję, że zostawicie łapeczkę w górę oraz subika ci, którzy jeszcze nie subskrybują. Ogólnie mam fajne nowy tak jakby awatar, nie awatar, takie obramowanie na live'a. No, więc zobaczycie już niedługo, albo już żeście widzieli, nie wiem. Ale z jęczmienia, z niecałych 30 arów, ponad 3,5 tony, no 3, ponad 3 tony. Więc sporo, sporo, nie powiem, że nie. Ale to spoko. Tak fajnie sobie pokosić tak bizonem, taka polska seria. Naprawdę, jak najbardziej na plus. Polecam wszystkim. I nie piszcie w komentarzach, żebym podawał wam linki do maszyn, bo ponieważ niektóre maszyny są niewydane. Tylko ja z Markiem mam te maszyny.
Więc no sorka, ale nie dam wam. Nie ma takiej opcji. No, ale zaraz trzeba będzie rozłożyć rurę. O, kogucik już świeci. No i trzeba oczywiście wyjść, żeby rurę rozłożyć. Bo jakby to inaczej, podepniemy naszego Ursusa i podepnę dwie przyczepy, bo to będzie więcej zboża. Tak mi się wydaje. Tego jęczmienia. Hop, cofniemy. Hop, o kurde. Jak na X? Nie na X. Na X. Rozłożymy, dobra. Pobiegniemy szybko na farmę, dobrze, farma nie jest daleko. Weźmiemy tego Ursusa. No ten Ursus też jest spoczko. Przynajmniej mi się podoba. Nie wiem, czy tutaj nawrócę, ale spróbuję. Spróbuję tutaj nawrócić tymi moimi dwoma przyczepami. Nalajcie. O kurde, sorry za to. Za drobnego dropa. Nie widzieliście tego, co się stało z pracą. Ale był po prostu autozapis i dlatego. Autozapis mam wybranego, bo mi ostatnio wywaliło na streamie internet i w razie W chcę sobie mieć wygranego autozapisa. Tylko czy to się zmieści? B się zmieści. Dobra. O Jezu. Nie ma tekstury sypania. A szkoda, ale ja się w międzyczasie napiję. A jest takie coś, że jest zwiększyć obroty? Nie, nie ma zwiększyć obrotów. Nie pokazuje mi, że 2 hektary niby na godzinę. Na motogodzinę znaczy się. Ojejku, nie opuściłem. Tak, jak G i V. Okej. Teraz już sobie mogę jechać na spokojnie, sobie mucić bizonem naszym. Ogólnie sąsiad, nie sąsiad, no taki dalszy sąsiad. Sąsiad jak sąsiad, ale w mojej wiosce właśnie kupili takiego bizona. Więc jest spoko. Nie powiem, że nie. No i to jeszcze nim nie wyjechali, bo oni mają to, no sporo mają tych hektarów, ale jeszcze nie wyjechali. Tak ogólnie to już wszyscy powyjeżdżali. A oni akurat czemu, to nie wiem.
Kurwa, tu trzeba uważać, bo rura rozłożona, to jocie mam. To jocie kręcę. Nie wezmę tego na raz. Nawet nie będę próbował, chociaż w sumie jakbym chciał. Ale to spróbujemy. Najwyżej i tak się tam wrócę po tamto. Nie, <clears throat> wiecie o co chodzi. Mam taką nadzieję, ale fajnie. Szkoda, że też nie ma jakichś tam tekstur tych z pszenicy, jęczmienia, kukurydzy wgrane. Bo to by było naprawdę też spoczko. Ale no, że nie ma, no to co poradzisz? Jak nic nie poradzisz. No ale tu będzie 40 arów. Choć nawet nie wiem, czy będzie 40 arów. Ale no co zrobisz. I ogólnie po 50 tysięcy, tak jak wspominałem przed chwilą, że po 50 tysięcy ja z Markiem będę miał. Marek też jeszcze nie wiem, którą gospodarę będzie miał, ale będzie miał te wszystkie maszyny, co na tamtej serii, w naborach dolnośląskich. Bo tak się ugadaliśmy, tak, i tylko ja jeden ciągnik wymieniłem z powodu takiego, że lagował i dlatego, no nie? I stwierdziłem, że sobie wymienię, bo nie chcę mieć takiego, który laguje, że tak powiem. No dobra, jeszcze sobie przejedziemy tutaj. Nie będziemy wyłączali mucarni. Mucarni, no. Bez jebane. Dobra, teraz możemy wyłączyć. Nawrócimy się. Duże ile? Całe 40 arów będzie może 4 tony. Czekajcie, gdzie to jest to kolejne pole? Tutaj zaraz. Dobra, przejedziemy sobie może bez składania rury. I też na słomę. Wszystko będę ja, wszystko walę na słomę w tym sezonie. Wszystko i wszystko walę na słomę. To też jest jęczmień. Tylko tu na razie słupów nie ma, ale zaraz tam dalej będą słupy. Ale to mniejsza o to, że tak powiem. O, czekajcie, sobie damy taką kamerę i sobie tak na stojąco sobie pojeździmy. O, to jest kamera stojąca ogólnie, więc jest też naprawdę jest spoko. To jest takie coś jak kamera stojąca. Sorry.
Sorry za te dźwięki, już wyciszę telefon. Mam nadzieję, że mnie nie zablokują przez jeden głupi dźwięk. Ale no kto to wie, sorry za dropa teraz, ale autozapis, tak jak wspominałem. Ej, nie mogę na tej kamerze jeździć, bo... A, bo to dziwnie, no nie na tej stojącej. A tutaj pole długie duże nie jest. Może z 30 arów gdzieś będzie. O kurde. Ale gościu tu zrobił, jo pierdziele. Ja żebym nie wiedział. Abym pojechał. Ale dobrze, że zauważyłem. No, takie troszeczkę. No tutaj jest wjazd niby na to pole. Jeszcze jednego sobie poprzeczniaka w razie W zrobię. Najwyżej po czyjejś kukurydzy pojeżdżę. Bo to nie moja kukurydza. Więc jest bynajmniej taki plus. No jakby, nie wiem, nie mam bladego serio pojęcia, czy to jest pryskane, czy nie. Ogólnie ten rzepaczek też jest mój. Ojo. Ten rzepak też jest mój i na pewno zostanie on złączony z tym polem, które teraz robię. I nie wiem, czy też kukurydza nie zostanie i tamto drugie. Takie jedno większe, wiecie, pole, że się tak nie pierdoli za przeproszeniem. Że nie zostaną złączone, jak będę to orał. Chociaż nie wiem, zobaczymy, bo na pewno będę musiał wyorać. No tam troszeczkę rzepaków wciąga. Tak powiem. No realistycznie muszę poprzejeżdżać. No. Więc by tak to wyglądało. O dobra, dźwignęty header. Hop. Hop, czekajcie, teraz muszę wyjść i tylko złożyć rurę, bo nie dam rady inaczej. G i V. Ok, o i teraz możemy jechać. Dojedziemy tak tutaj. Sobie nawrócę i tylko tam dorobię. Tylko tego dorobię. Tylko to tak dojadę do końca, żeby fajnie było. I to jest ten tylko minusem trochę tego kombajnu. Tutaj, że albo nie, w sumie myślałem, że szybciej zaczyna sypać, ale na szczęście nie. Więc dobra, więc żadnego minusu nie ma.
No myślałem, że jednak tak było. Ale no jak nie jest, no to git. I tesik majonez. Tu nawet nie wiem, czy będzie cały kombajn, czy nie będzie. Zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy, że tak powiem. Ale kombajn jak najbardziej na plus. Polecam wam go bardzo serdecznie. On jest ogólnie wydany. On jest nawet nie wiem na jakiej stronie. O, wiem, on jest do pobrania. Nie powiem wam, bo nie powiem wam, Marek jakby był, to by wam powiedział. Marek jakby był, to by wam powiedział, skąd on jest do pobrania. Można go pobrać, z jakiej strony. Bo tak ja to wam nie powiem. No ale no niestety, no takie życie. Kurde, jestem ciekaw, ile minutek tylko odcineczek trwa. Łe, 22. Więc dobra. Zaraz będziemy kończyć. W sumie. Czy wymucimy całe to pole? Albo wymucimy całe pole. Będzie git. No tylko tu muszę uważać. Ja tu sobie współczuję, jak będę to orał wszystko. No bo to kukurydza i ten rzepak też jest mój. Kukurydzę możliwe, że na ziarno tą będę akurat kosił, bo jest header do tego, do Bizona, żeby można było mucić sobie kukurydzę. Ale na pewno na sieczkę też będę kosił, tylko na pewno jak będę z Markiem. Ale to jeszcze dużo, dużo, bardzo dużo czasu. Naprawdę. Naprawdę, ta seria jak będzie tak wyglądała cały czas, to ja się będę bardzo z tego powodu cieszył. I mam nadzieję, że tak będzie ogólnie. Bo jeśli tak nie będzie, to mi będzie bardzo smutno. No i tutaj by już chciało dźwigać, ale nie dźwignie. Ale tu, o, już teraz dźwignie. He, he, he. O Jezu, znowu autozapis. Ja go wolę mieć wygranego w razie W. Ręce muszę się jeszcze poprawić, wycofać. Ale to już tutaj wezmę na raz. Nie wezmę, nie chcę brać na raz. Jeszcze sobie przyjadę raz najwyżej w tamtą stronę. Więc zostawię tam troszeczkę. No jakbym chciał, to bym wziął, ale to tam wiecie. To mi to przeszkadza jeszcze w jedną raz przejechać w tamtą stronę. No, naprawdę, Bizonix jak najbardziej na plus. Na pewno ta miniaturka z Bizonem przyciągnie dużo osób. Jeszcze taki fajny tytuł mam. O, tutaj bierze mi całe, więc git nawet. Tylko się muszę trzymać tej strony. O, bierze mi całe na raz. Więc zajebiście. Heh. Że tak powiem.
Mnie się to bardzo podoba, sobie teraz nawrócimy. Sobie przejedziemy jeszcze tam i zakończymy odcineczek. Naprawdę, bizonem mogę fajnie kosić ze środkowej kamery, ze środka. To jest naprawdę jak najbardziej na plus. No i patrzcie, teraz się pierdoli i się cały czas chce dźwigać. No z jednej strony to jest dobre, z drugiej nie. Ten automatyczne podnoszenie, gdy się dojedzie do końca. No. Jest git, więc dobra. Więc co ludziska, ja wam wszystkim bardzo dziękuję za oglądnięcie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że się wszystkim spodobało i że zostawicie łapeczkę w górę oraz przycisk subskrybuj. I my się widzimy w następnym odcinku. Więc do następnego. Trzymajcie się. Na razie, cześć i piona!